Witajcie, dzisiaj jestem z Marysią na czerwcowej wycieczce. Byliśmy zmienić karty w fotopułapce i przy okazji były fajne miejsca i skusiliśmy się, żeby się porozglądać dookoła. I co, Marysiu, co znaleźliśmy?
Poroże.
Poroże. To chodź pokażę wszystkim, co znaleźliśmy. Jest 16 czerwca i faktycznie wypatrzyliśmy jeszcze, coś dla nas leżało. A to wszystko dlatego, że Marysia z nami dzisiaj jest. Poczekaj, Marysiu, pokażemy wszystkim, co tutaj leży. Co tutaj leży? Popatrzcie. No, jakaś tyczka. To co, Marysia? Podnieś ją ładnie.
I to ciężka tyczka.
Ciężka. No, połóż ją tutaj na ziemi. No, odwróć ją, o tak. Jeszcze może ją położyć na pleckach, tak? O właśnie, tak. I policz, ile tu mamy. Ile mamy odnóg w tym porożu.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
No, czyli dwunastak, tak? Znaleźliśmy ładnego dwunastaka w czerwcu, 16 czerwca. Brawo! Pewnie super. No, z 1,5 kilo może. Może nawet waży. <laughs> Trochę się nalało.
Dobra.